Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj opowiem Wam o pewnym outlecie w Bydgoszczy, który no jest zupełnie nietrafioną inwestycją. Nie dosyć, że obok jest firma, która produkuje takie produkty rybne i w tym outlecie naprawdę no, śmierdzi rybą, jak się wchodzi. No dla mnie masakrycznie, jestem bardzo wrażliwa na zapachy. COVID tu nie dał rady. <laughs> To po prostu jeszcze ten outlet naprawdę jest zapomniany. Na parkingu straszy jakieś pojedyncze samochody, dodatkowo w środku bardzo mało sklepów. Raz się otwierają, raz zamykają, ale generalnie masakra. Powiedzcie, czy u was w mieście są też takie sklepy albo nietrafione inwestycje, jakieś galerie, które powstały, ale albo od razu je zamknięto, albo po prostu tak jak tutaj, no, pojawiały się jakieś sklepy, a za chwilę potem je zamykano. Nie będzie już mnie widać, także pokażę Wam trochę, jak to wygląda, ale powiem Wam, że mnie to przeraża. Także gdybyście chcieli zobaczyć, póki ten budynek jest jeszcze otwarty i można wejść do środka i w sklepie, którym akurat ja tu idę do 4F-a, po strój narciarski, o ile ten sklep jeszcze tutaj jest w ogóle, bo dawno mnie tu nie było. Przyjeżdżam tu naprawdę raz w roku i tylko do tego outletu. To za chwilę się okaże, czy ten sklep jeszcze jest, bo kiedyś też chciałam wejść do Rossmanna, Rossmann był, później już go nie było, także wiecie, tutaj po prostu sklepy są i znikają. Więc jeżeli chcielibyście zobaczyć zapomniany outlet z parkingiem zarośniętym trawą, jak zaraz Wam pokażę, i troszeczkę z przerażeniem, bo to naprawdę jest przerażające, zapraszam. Tak jak widzicie, ja już wychodzę z samochodu, ale zobaczcie, tu jest parking, gdzie właśnie o tutaj. I to jest ten outlet. Na parkingu nie ma prawie samochodów. <clears throat> Zobaczymy, czy uchował się tam jeszcze jakiś sklep. Ale naprawdę ten zapach rybny musielibyście przyjechać i poczuć na własnej skórze, bo inaczej się nie da. Oczywiście najważniejsze co maska. No akurat tu maska może się sprawdzić a propos <laughs> tego zapachu. Ja już go poczułam. I zaraz się zacznie. Nie będę kręcić osób w razie... Zobaczcie, jakie puste. Jestem tu ze swoim partnerem, także oczywiście płyn do dezynfekcji, jakby ktoś potrzebował, ale zobaczcie, jakie puste hale. Z tej strony, z tej. Tutaj kolejny pusty. Zobaczcie. No ale dekoracja świąteczna jakaś jest. Monar. Jest, mój sklep jeszcze jest, słuchajcie, 4F, do którego potrzebuję iść, ale generalnie tak to wygląda. Jeżeli będziecie tu i chcecie odwiedzić takie miejsce, to zapraszam Was serdecznie. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się.